Czy zauważyłeś, jak automatycznie próbujemy wszystko naprawiać? Życie się zmienia, sprawy wymykają się spod kontroli, plany zawodzą, ludzie odchodzą, cykle się kończą. A co my robimy? Walczymy, zmuszamy, desperacko próbujemy odbudować to, co istniało wcześniej. Zachowujemy się, jakby to, co stare, zawsze było lepsze, jakby to, co nowe, było zagrożeniem. Istnieje w nas pilna potrzeba przywrócenia normalności, nawet jeśli już nas dusiła. Ale kto powiedział, że powrót do tego, co było, jest zawsze najlepszą opcją? Czy nie próbujemy zamrozić czegoś, co z natury powinno się zmieniać? Prawda jest taka, że zostaliśmy wychowani w przekonaniu, że stabilność jest synonimem bezpieczeństwa, że ewolucja jest liniowa, że posiadanie wszystkiego pod kontrolą jest największym znakiem sukcesu. A kiedy życie pokazuje nam coś przeciwnego, rozpadamy się. Alan Watts mawiał, że opór wobec zmian jest źródłem wszelkiego cierpienia. Nie mówił poetycko, ale dotykał rany, która przenika kultury i stulecia ludzkiego uwarunkowania. Ponieważ akceptacja zmian nie jest dla nas czymś naturalnym, to głębokie wyzwanie. To jak porzucenie zamku, który budowaliśmy przez lata, nawet jeśli powoli zapada się w piasek. Ale jest coś, czego rzadko nas uczą. Istnieje piękno w tym, co umyka, mądrość w tym, co niewypowiedziane, znaczenie w pustce. I tutaj pojawia się starożytne, niemal sekretne pojęcie z japońskiej tradycji estetycznej – Yūgen. Słowo bez bezpośredniego tłumaczenia, ponieważ nie chce być wyjaśnione, chce być odczuwane. Yūgen jest subtelne, to niewidzialne, które niesie głębie. To moment, który sprawia, że milkniemy, bo każda próba opisania go byłaby obrazą dla jego natury. I być może to właśnie tego nam brakuje, gdy wszystko zaczyna się rozpadać. Zdolności do odczuwania zamiast naprawiania, obserwowania zamiast reagowania, dostrzegania, że pustki nie trzeba wypełniać, że cisza ma więcej do nauczenia nas niż jakikolwiek hałas obietnicy czy komfortu. Co dokładnie próbujesz na siłę przywrócić do swojego życia? Co się rozpada, a ty mimo to upierasz się, by się tego trzymać? Wyobraź sobie kogoś, kto potrafił uchwycić tysiącletnie nauki buddyzmu zen, taoizmu i najsubtelniejszych tradycji wschodnich i przełożyć je na serce nowoczesnej kultury zachodniej, nie tracąc ich głębi. Tym kimś był Alan Watts. Filozof, tak, ale więcej niż to, tłumacz ludzkiej duszy. Ktoś, kto dostrzegł, na długo przed współczesnym załamaniem sensu, że umysł zachodni był chory, Duszony iluzją kontroli, obsesyjnie skupiony na logice, odłączony od bezpośredniego doświadczania istnienia. W swoich wykładach i pismach nie próbował nikogo do niczego przekonywać. Robił coś znacznie bardziej radykalnego. Pokazywał, że wszystko, co próbujesz kontrolować, być może nigdy nie potrzebowało kontroli, że to, co oceniasz jako błąd, porażkę lub chaos, może być po prostu naturalnym ruchem życia rozwijającym się tak, jak powinno. Watts postrzegał istnienie jako przepływ, a istotę ludzką jako nieodłączną część tego przepływu. Tragedia, według niego, zaczyna się, gdy próbujemy oddzielić się od tej rzeki, gdy walczymy z prądem nietrwałości, gdy trzymamy się sztywnych wyobrażeń o tożsamości, celu czy bezpieczeństwie. To właśnie wtedy pojawiają się niepokój, strach i frustracja, ponieważ zaczynamy żyć tak, jakbyśmy byli maszynami, a nie falami w oceanie. Żyjemy w erze niepokoju i porównywania się. Duchowość stała się produktem, samopoznanie stało się występem, a zdolność do po prostu bycia, czucia, kontemplowania, istnienia bez potrzeby optymalizowania wszystkiego została zastąpiona przymusem posiadania odpowiedzi. Alan Watts przypomina nam o tym, o czym zapomnieliśmy, że życie nie jest problemem do rozwiązania, ale tańcem do tańczenia, że tajemnica nie musi być rozszyfrowana, musi być przeżyta i że być może najzdrowszą rzeczą, jaką ktoś może dziś zrobić, jest oduczenie się, oduczenie się kontrolowania, etykietowania, wymagania i ponowne nauczenie się dostrzegania tego, co jest zawsze obecne, ale rzadko zauważane. I tutaj filozofia Yūgen wkracza z całą siłą, ponieważ to, co Watts przekazywał, nawet bez nazywania tego, było dokładnie tym, odczuciem niewyrażalnego, fascynacją ukrytym, subtelnym, niewytłumaczalnym, tym, co zmienia wszystko. Istnieją słowa, które niosą ciężar stuleci, ale jednocześnie unoszą się jak pył w świetle. Yūgen jest jednym z takich słów. Japońskie pojęcie, tak stare jak głębokie, wymyka się jakiemukolwiek dosłownemu tłumaczeniu. Próba dokładnego wyjaśnienia go jest jak próba złapania wiatru rękoma. A jednak czujemy jego obecność. Objawia się w ledwie dostrzegalnych momentach. W japońskiej tradycji estetycznej Yūgen reprezentuje piękno, które nie ujawnia się bezpośrednio. Nie jest to oczywisty blask kolorów, ani wyraźna wspaniałość krajobrazu. To to, co jest za nimi, między wierszami. To to, co nas porusza, nie wiedząc dlaczego. To intymne rozpoznanie, że istnieje coś znacznie większego, głębszego, bardziej tajemniczego niż to, co oczy mogą zobaczyć lub umysł pojąć. Pochodzenie tego pojęcia sięga dwunastego wieku, głęboko zakorzenionego w buddyzmie zen i wrażliwości teatru no, poezji haiku i sztuce minimalistycznej. We wszystkich tych wyrażeniach Yūgen nie jest w tym, co jest pokazane, ale w tym, co jest sugerowane. Sztuka nie wyjaśnia, ona wskazuje.
I w tym cichym wskazywaniu zaprasza nas do zanurzenia się w niewidzialnym, nie oczami, ale duszą. Yūgen to także akceptacja. To uznanie nietrwałości wszystkich rzeczy. Nie ma walki z czasem, nie ma pragnienia uwieczniania chwil. Przeciwnie, jest głęboki szacunek dla ulotności. To wszystko jest Yūgen i to wszystko jest życiem w jego najuczciwszej formie. Alan Watts, nawet bez bezpośredniego użycia tego terminu w wielu swoich wykładach, mistrzowsko przełożył tego ducha. Mówił, że życie jest jak muzyka. Celem nie jest dotarcie do ostatniej nuty jak najszybciej, ale smakowanie każdego taktu, każdej pauzy, każdej wibracji, która rozpływa się w powietrzu. Yūgen jest dokładnie tym. Pauzą, niewypowiedzianym, cichym szacunkiem dla tego, co nigdy nie będzie w pełni zrozumiane i właśnie dlatego jest święte. W społeczeństwie obsesyjnie skupionym na jasności, produktywności, logice i ekspozycji, Yūgen jest aktem oporu. Jest przypomnieniem, że nie wszystko musi być powiedziane, wyjaśnione czy opublikowane, że istnieje ogromna moc w kontemplowaniu czegoś wyłącznie dla przyjemności kontemplacji, że tajemnica, daleka od bycia problemem, jest portalem. Alan Watts nie był jedynie badaczem filozofii wschodniej. Był artystą myśli, kimś, kto potrafił uchwycić istotę niewidzialnego i zwrócić ją światu z niemal poetycką jasnością. Związek między jego filozofią a pojęciem Yūgen nie jest zbiegiem okoliczności, jest naturalną symbiozą. Wszystko, czego Watts uczył, wibruje na tej samej częstotliwości co Yūgen. Szacunek dla tajemnicy, poddanie się niekontrolowanemu, ustępowanie cichemu przepływowi istnienia. Watts często mówił, że życie jest jak rzeka, a cierpienie zaczyna się, gdy próbujemy płynąć pod prąd. To jest istota Yūgen, ponieważ Yūgen nie narzuca się, ujawnia się, gdy przestajesz walczyć. Nie krzyczy, szepcze. A Watts wzywał nas właśnie do tego, do słuchania szeptu za rzeczywistością, do porzucenia iluzji, że wszystko musi być rozszyfrowane i po prostu pozwolenie sobie na odczuwanie tego, czego nie można wyjaśnić. Uczył, że racjonalny umysł, gdy próbuje uchwycić absolut, frustruje się, ponieważ absolut nie mieści się w formułach, teoriach czy doktrynach. Absolut jest w teraźniejszości, w chwili, w bezpośrednim doświadczaniu życia takim, jakie jest, a nie jakim chcielibyśmy, żeby było. Watts miał również głębokie poczucie humoru, ponieważ Yūgen nie jest ciężką melancholią, jest głęboką lekkością. To wiedza, że życie jest nietrwałe, pełne sprzeczności, ale mimo to piękne, absurdalne i fascynujące. Watts mówił, że traktowanie wszystkiego zbyt poważnie to zapominanie, że istnienie jest kosmiczną zabawą, a śmianie się z siebie, z poszukiwania sensu, z własnego cierpienia jest również formą mądrości. W głębi duszy Alan Watts łagodnie wypychał nas z pułapki ego, Przestań próbować być kimś, po prostu bądź. Przestań próbować wszystko zrozumieć, po prostu żyj. I w tym wezwaniu dokładnie oddawał ducha Yūgen, które nie chce, żebyś rozumiał. Chce, żebyś czuł. Ale co się dzieje, gdy opieramy się temu zaproszeniu? Gdy upieramy się, by płynąć pod prąd? Gdy desperacko próbujemy odbudować to, co życie już nam pokazało, że należy zostawić za sobą? Ile nas to kosztuje emocjonalnie, psychologicznie i duchowo? Opór wobec zmian jest jak próba utrzymania piasku w zaciśniętych pięściach. Im bardziej się starasz, tym bardziej ucieka. Jednak to właśnie większość z nas próbuje robić, gdy życie zaczyna się zmieniać. Coś się kończy, ktoś odchodzi, faza się rozpływa. I instynktownie staramy się przywrócić to, co było, jakby możliwe było sklejenie kawałków lustra i zobaczenie tego samego odbicia co wcześniej. Ale prawda, brutalna i wyzwalająca jednocześnie, jest taka, że pewne rzeczy nie zostały stworzone, by wrócić, a upieranie się przy tym tylko pogłębia ból. Opór tworzy napięcie w ciele, umyśle, duszy. Objawia się jako chroniczny niepokój, bezsenność, to stałe uczucie bycia nie na miejscu. Nie chodzi tylko o to, że coś się zmieniło. Chodzi o odmowę zaakceptowania, że się zmieniło. Żyjemy w zaprzeczeniu, próbując odtworzyć przeszłość, projektując przyszłość, która przywróci nam to, co już nie należy do naszej ścieżki. I przez to przestajemy żyć w teraźniejszości. Jedynym miejscu, gdzie życie naprawdę się dzieje. Alan Watts widział to z chirurgiczną jasnością. Nie jesteś oddzielony od wszechświata. Jesteś jego częścią, tak jak fala jest częścią oceanu. Więc dlaczego próbujemy płynąć pod prąd naturalnego ruchu przypływów? Odpowiedź leży w strachu. Strachu przed utratą kontroli, strachu przed pustką, strachu przed tym, że nie wiemy, kim jesteśmy, gdy wszystko, co nas definiowało, zaczyna się rozpadać. Ale ten strach istnieje tylko dlatego, że wierzymy, iż jesteśmy oddzieleni od całości. Wierzymy, że musimy sprawić, by życie działało wyłącznie dzięki naszym decyzjom. A to zbyt ciężkie brzemię. Dobrą wiadomością jest to, że jest ogromna ulga w puszczeniu. Nie chodzi o poddanie się, ale o uległość. To jak puszczenie liny, która była napięta przez tak długi czas, że nie pamiętasz już, jak to było żyć bez bólu. Kiedy przestajesz się opierać, rzeczywistość przestaje być wrogiem i staje się nauczycielem. I nawet to, co wydaje się zniszczeniem, koniec związku, utrata stabilności, śmierć idei przyszłości, zaczyna być postrzegane jako część większego cyklu. Cyklu, którego nie musisz kontrolować, tylko zrozumieć. To pierwszy krok do wolności. Zrozumienie, że cierpienie nie pochodzi od samej zmiany, ale od walki z nią. Kiedy to zrozumiesz, zaczyna się pojawiać nowa przestrzeń. Przestrzeń, w której piękno niewidzialnego może być wreszcie dostrzeżone. Przestrzeń, w której Yūgen może się wyłonić. Jeśli jest coś, czego Alan Watts mistrzowsko nas nauczył, To to, że mądrość nie tkwi w abstrakcyjnych ideach, ale w sposobie, w jaki żyjemy teraz. A pojęcie Yūgen, jakkolwiek tajemnicze by się wydawało, nie jest czymś zarezerwowanym dla mnichów czy artystów. Przeciwnie, Yūgen jest w zasięgu wszystkich, przez cały czas. Musisz tylko nauczyć się patrzeć. Ale spojrzenie musi być inne. Nie spojrzenie, które szuka wyjaśnień, diagnoz, rozwiązań. To spojrzenie ego, wyszkolone do kontrolowania i zdobywania. Spojrzenie, które dociera do Yūgen, jest ciche, kontemplacyjne i często niewygodne, ponieważ wymaga, byś nie ingerował, wymaga, byś był świadkiem. Jak więc możemy przenieść to do naszego codziennego życia? Pierwszą praktyką jest zwolnienie. W świecie, gdzie wszystko jest mierzone produktywnością, zatrzymanie się jest aktem rewolucyjnym. Oznacza to bycie obecnym, sączenie kawy, obserwując unoszącą się parę, spacerowanie bez celu, wsłuchując się we własne kroki, słuchanie kogoś bez przygotowywania odpowiedzi. Oznacza to pozwolenie, by chwila miała wartość sama w sobie, bez celu, bez pośpiechu. Drugą praktyką jest kultywowanie ciszy. Nie tylko ciszy zewnętrznej, ale ciszy wewnętrznej. Może to zacząć się od krótkich pauz w ciągu dnia. Cisza jest żyzną glebą, gdzie kwitnie Yūgen, ponieważ gdy umysł się uspokaja, tajemnica się ujawnia. Trzecią praktyką jest porzucenie nadmiaru. Żyjemy otoczeni bodźcami, informacjami, opiniami, powiadomieniami. Yūgen dzieje się w przestrzeni pomiędzy tymi rzeczami. Więc stwórz tę przestrzeń, zredukuj hałas, zrezygnuj z bycia zawsze w porządku, zrezygnuj z zawsze mienia czegoś do powiedzenia, zrezygnuj, na chwilę, z potrzeby bycia kimś. W tej pustce coś zaczyna świecić, coś subtelnego, ale głębokiego. To jak światło księżyca odbite w wodzie. Nie możesz go dotknąć, ale ono tam jest, mówiąc coś, czego słowa nie mogą ująć. Innym sposobem kultywowania Yūgen jest sztuka, nie jako produkcja, ale jako odbiór. Słuchanie utworu muzycznego bez znajomości jego gatunku, czytanie wiersza i niepróbowanie go interpretować, patrzenie na obraz i po prostu czucie. Sztuka, gdy nie jest instrumentalizowana, trenuje nas do zamieszkiwania w niejednoznaczności, a niejednoznaczność jest siedzibą Yūgen. Na koniec, praktykuj niedziałanie. To może być najtrudniejsze dla nowoczesnego umysłu, przyzwyczajonego do mierzenia wartości użytecznością. Ale istnieje pradawna mądrość w niedziałaniu, w kontemplacji, w oczekiwaniu. Czasami nierobienie niczego jest najpotężniejszym gestem, ponieważ to w tej przestrzeni dostrzegamy to, co jest zawsze tutaj, ale pozostaje niezauważone. Przepływ życia rozwijający się z naszą ingerencją lub bez niej. Praktykując te małe działania, zaczynasz zmieniać strukturę swojej uwagi, a uwaga jest wszystkim.
Watts mówił, że jesteś tym, na co zwracasz uwagę. Jeśli twoja uwaga jest zawsze skupiona na tym, czego brakuje, żyjesz w niedostatku. Jeśli jest skupiona na tym, co się rodzi, nawet jeśli jest niewidzialne, żyjesz w tajemnicy. Większość ludzi żyje tak, jakby nieustannie czegoś szukała. Odpowiedzi, szczęśliwego zakończenia, planu, który zadziała, ostatecznego znaczenia. A kiedy życie nie współpracuje, kiedy zmienia kierunek bez ostrzeżenia, demontuje pewniki, zabiera to, co uważaliśmy za pewne, wpadamy w panikę. Próbujemy zmusić je do powrotu. Ale być może najgłębszą lekcją, jaką Alan Watts nam pozostawił, jest właśnie ta. Nie musisz naprawiać życia, musisz z nim tańczyć. Życie nie jest problemem do rozwiązania, jest sztuką, piosenką, wierszem. I jak każde dzieło sztuki, nie musi mieć logicznego celu. Wartość tkwi w doświadczeniu, nie w wyjaśnieniu. Watts mówił, że gdy próbujesz złapać wodę, przepływa przez twoje palce, ale gdy otwierasz dłonie, pozostaje. To jest duch Yūgen. To, co subtelne, to, co niewidzialne, to, co umyka, jest dokładnie tym, co najbardziej się liczy. Pozwolenie życiu płynąć nie oznacza apatii. Nie jest to poddanie się ani bycie biernym w obliczu bólu. To zaufanie. To wiedza, że istnieje większa inteligencja działająca w cieniu. Głęboki porządek, który nie ujawnia się tym, którzy próbują go kontrolować, ale tym, którzy uczą się go słuchać. A aby słuchać, trzeba uciszyć umysł, uspokoić ego i otworzyć serce. Kiedy porzucasz obsesję na punkcie odpowiedzi, w tobie pojawia się nowa przestrzeń. Przestrzeń, gdzie cisza nie jest pustką, ale pełnią. Gdzie nieobecność nie jest stratą, ale wyzwoleniem. Gdzie tajemnica nie jest zagrożeniem, ale zaproszeniem. I to w tej przestrzeni Yūgen się osadza, nie jako pojęcie, ale jako stan bycia. Zaczynasz dostrzegać, że piękno tkwi w przerwach, cyklach, końcach, które stają się początkami i przede wszystkim w tym, czego nigdy nie będziesz mógł posiadać. Yūgen nie jest czymś, czego należy szukać. Jest czymś, na co należy pozwolić. A jedynym warunkiem, by go doświadczyć, jest to. Przestań próbować na siłę przywracać życie do tego, czym było. Pozwól mu być tym, czym próbuje się stać.